A więc witam wszystkich ponownie w kolejnym już oto odcinku naszego Zagrajmy w Pokemon Emerald. <laughs> Już chciałem powiedzieć Leaf Green, ale dobra, jak widzicie tutaj lekko podtrenowałem Pokemony i tak, wyruszamy dalej w podróż po naszej jaskini. I jest tutaj ciemno i tylko ruch flash może nam oświetlić drogę, lecz jakoż ja pamiętam drogę, łatwo się stąd wydostanę i mam nadzieję, że spotkam nowego Pokemona. O, i to jest właśnie nowy Pokemon Aron. Jest to Pokemon e, prawdopodobnie stalowy żuk. Jest typu stal i kamień. I tu jest Pokeball. Tak. I Makuhita. Ale szukam jeszcze jednego Pokemona, żeby wam go pokazać. Nie. Ty już byłeś przedstawiany. Kurde. Okej, dobra, wyszliśmy na piętro wyżej. O, również można znaleźć Abrę w tych rejonach. Ale gdzie jest ten... No dobra, najwyżej go nie pokażę. Ja bym chciał pokazać, bo jest bardzo ciekawy. O, jest i on. Jest to Sableye, Pokemon e, typu duch i ciemność. E, nie jest on specjalnie silny, jednak ten Pokemon nie ma żadnej słabości. E, tak, nie ma żadnej słabości i jest w miarę dobry. I tu jest przedmiot, jakim jest Everstone. Czyli na polskie tłumacząc zawsze kamień. Jak w polskim tłumaczeniu zawsze kamień. E, jeżeli Pokemon trzyma e, Everstone, to zaprzestaje ewolucji. Po prostu nie ewoluuje. Więc nie wiem, czy przydatny dosyć poziom, e, poziom, e, przedmiot. I tak właśnie mam już dostateczny level, aby pokazać wam coś e, u Zygotona. I po pokonaniu tego Zubata to pokażę. Ale jednak może nie. Bo Zubat użył ataku y, ultradźwiękami, który, który oszałamia mnie i nie mogę przez... Znaczy mogę e, przez tę rundę atakować, ale jest to ograniczone. I tak, Zygoton wbił dwudziesty level i zaczyna ewoluować. Tak. Już dlatego wolałem zaczekać, żeby wyewoluować go na wizji. I mój Zygoton ewoluuje w Fredkę? W sumie nie wiem, co to może być. Bardziej to Fredkę przypomina.
I zobaczmy na statystyki naszego Zygotona. Dużo się nie zmieniło, w sumie nadal ma dużo szybkości. Eee, jedyne co mu się podniosło to atak i defensywa, no i punkty życiowe. Których ma bardzo dużo, z tego co teraz zauważyłem. Dobra, wracam do treningu Gekona. W sumie to już nie muszę ich trenować. Są na dosyć wysokim poziomie. I mamy tajemniczego młodzieńca w srebrnych włosach, który ma na imię Steven i jest tutaj po to, aby szukać różnych drogocennych kamieni, a my mu musimy dostarczyć list. Tak, i w nagrodę za to otrzymaliśmy T M czterdzieści siedem, jakim jest stalowe skrzydło. Stalowe skrzydło jest, jak na ten etap w grze, dobrym atakiem typu stalowego i polecam go nauczyć swojego Pokemona. Jako że ja nie mam Pokemona typu stalowego, nie mogę go nauczyć. Nie musi to być Pokemon stalowy, może być to zwykły Pokemon latający. I tak, no cóż się więcej nam zostało do zrobienia w tym mieście, jak pokonać Gym Leadera. Lecz naprawdę ten Gym Leader jest bardzo trudny. Muszę to z góry przyznać. I tak, mamy do czynienia z taką samą ciemnią jak w granitowej jaskini. I mamy pierwszego przeciwnika. Jest to również nowy Pokemon, jakim jest Meditite. Pokemon medytujący typu walcząco-psychicznego. Jest to bardzo fajny Pokemon, ponieważ ma w sobie e, złączoną liczbę dwóch typów, więc, więc nie jest podatny na większość moich ataków, więc jest warty treningu, ale nie można go złapać w wersji Emerald, z czego jestem bardzo niezadowolony. I dobra, pokonaliśmy pierwszego przeciwnika i za pokonanie każdego rozszerza nam się troszeczkę obraz. I tak, tu będzie podwójna walka. Zgadłem. I tak, tutaj nic ciekawego, Meditite i Machop. Ja atakuję Meditate'a, ty Machopa. No i tak leci jakoś. Jednak mój Zygoton jest teraz jeszcze lepszym Pokemonem niż był wcześniej. O, i tutaj bardzo się rozszerzył ekran. Więc dlatego polecam wam pokonanie wszystkich tych yy, pionków, bo dostaniecie po pierwsze dużo doświadczenia, po drugie przydadzą wam się dodatkowe levele, ponieważ ten oto Gym Leader nie jest jednym z łatwiejszych.
No, już mamy niezłe światełko. I przedostatni pionek. Który posiada Makuhitę. Tak, oczywiście zdejmę ją, jego, przepraszam, z Absorba. I Quick Attacka. Ej, nie trafiłem. O, trafiłem. I dwudziesty pierwszy level moim kochanym Gekonem. I Zigoton pokona ostatniego trenera w tym oto gymie. <clears throat> O, szczerze mówiąc, nie trwało to długo. Dobra, i teraz może się cofniemy do Pokecentrum, żeby się uleczyć, bo ta walka naprawdę jest bardzo trudna. Nie wiem, czy dam sobie w niej radę. I tak, postaram się użyć na pierwszych dwóch Pokemonach e, Gym Leadera, właśnie mojego Zigotona. I tak, na imię mu Brawly jest Gym Leaderem w Dewford Town. Więc tak, rozpocznijmy walkę. I on wysyła Machopa na szesnastym, a my naszego Zigotona na dwudziestym. Czy jednak nie lekceważcie go. Później zobaczycie. Na razie nie pokazuje nam zbytnio mocnych Pokemonów, ale ostatniego Pokemon jest naprawdę potężnym Pokemonem. I tak. Pokazuje nam na razie o tym, że zmarnował swoje e, super potiony na takiego bezużytecznego Pokemona jak Meditite. O, nie jestem z tego dumny. Jeżeli teraz zaatakuję... Czegoś by tu się nie spodziewać. I tak oto wygrałem z jednym z najtrudniejszych gym liderów uznanych przeze mnie. I jestem no, bardzo dumny z tego, że wygrałem z Brawlym. I rozszerzył nam się całkowicie obraz. I otrzymaliśmy odznakę pięści. Czy nadgarstka, już nawet nie wiem. I T M osiem Black Up. I teraz możemy wynieść się z tej wyspy. W końcu, nareszcie. I tak, dostarczyliśmy nasz list i odblokowało nam się nowe miejsce zwane jako Slateport. Tak. I właśnie tam teraz popłyniemy. Jestem trochę zawiedziony moją oglądalnością, ponieważ to jest niecałe sto wyświetleń pierwszego odcinka, z czego nie jestem zbytnio zadowolony. Lecz, no cóż, myślę, że to się rozwinie dalej. Hmm, liczę na to. A więc tak, plaża w Slateport. Plaża jak plaża, tylko że mamy tutaj trenerów.
Tak. O, i jest nowy Pokemon e, Wingull. Jest to Pokemon e, typu latająco-wodnego. Jest to Pokemon Mewa, który jest wkurzającym Pokemonem, nie znoszę go. A na szczęście szybko pada od mojego Zigotona. Hmm. Taki twardy ten matchup, jak go opisują. Ale cóż. Ach, kolejny Wingull. Ja ciebie nienawidzę. Nienawidzę cię, Wingull. Może wkręcimy się w podwójną walkę. I kolejny chyba nowy Pokemon, jeszcze go nie omawiałem. Jest to Marill, Pokemon wodna mysz, która wyczuwa tak samo jak Zubat ultra dźwięki swoimi wielkimi uszami. Jest to Pokemon typu wodnego i jest e, według mnie kiepski. Tylko mój kumpel uwielbia go trenować, ponieważ jest bardzo dobry według niego. A dobra, przyspieszmy walkę. Ten atak. Dobra. Tak, dziękujemy za twój numer, na pewno nam się przyda. I tak. Tentakul znowu. Jednak Zigoton jest zbyt dobry na te wszystkie Pokemony. I właśnie dlatego uwielbiam trenować Zigzaguna. Nie, zapisz. Teraz Gekon. I powoli kończy nam się czas, ponieważ ja jeszcze nie dostałem zawiadomienia od YouTube, że mogę wrzucać filmiki dłuższe niż piętnaście minut. O! I to był nowy Pokemon, którego zapomniałem. A, w sumie ma jeszcze jednego. E, Azurill. E, Pokemon typu e, normalnego, co, z czego się bardzo dziwię, ponieważ jest to dziecko Marilla, powinien być e, Pokemonem typu wodnego. I jest on bardzo bezużyteczny. Nie radzę nawet rozmnażać Marilla, żeby dostać go, ponieważ jest żałosny. O. Widzicie, ile nam zabrał swoimi bańkami, niecały jeden punkcik życia. Dobra. O, i Zigoton trzyma przedmiot, jaki tym razem? O, super potion, bardzo się przyda. I tu jest ciekawostka, ponieważ na tym materacu leży Great Ball. I dobra. I jesteśmy w tak jakby poczekalni. I kolejny Azurill, Azurill, Azurile. Trudno ma nazwę ten Pokemon. Muszę przyznać.
No. Widzicie, Absorb na Marilla działa świetnie niż na Azurilla. Z czego nie jest to zbyt fajne ze strony twórców tej gry. Ale dobra. I ta trenerka ma nowego Pokemona, jakim jest Goldeen. Goldeen jest to Pokemon złota rybka, który swoim rogiem potrafi zatruwać swoich przeciwników. Goldeen jest kiepskim Pokemonem. Coś na wzór lepszego Magikarpia. Więc nie polecam go łapać. I ostatni tutaj przeciwnik. Ach, Wingule. Ja was nienawidzę. Takula w miarę lubię. Już mamy limit trzynastu minut, więc muszę się streszczać. A od tego pana otrzymujemy wspaniały prezent, jakim jest sześciopak z wody gazowanej? Chyba tak. I sześciopak wody gazowanej jest lepszy od super potionów, ponieważ y, uzdrawia o sześćdziesiąt punktów zdrowia, czego zwykły super potion, potion uzdrawia o pięćdziesiąt i jest on o wiele tańszy. I miasto Slateport, portowe miasto, w którym jest port. Tu mamy targowisko, w którym nie ma nic specjalnego do kupienia. E, oczywiście fanklub Pokemonów, e, zmieniacz imion i telefon. Hmm, otrzymaliśmy telefon od Roxanne. I dlaczego Team Aqua stoi w takiej kolejce do tego czegoś? A tego właśnie dowiemy się w następnym odcinku naszego ulubionego Zagrajmy w Pokemon Emerald. Żegna się z wami NeffFilms. Na razie.